Jak zachęcić dziecko do sprzątania pokoju? Temat wałkujemy non-stop, ale dajecie radę? Napiszcie w komentarzu, jak to u Was jest. A tak na szybko tylko powiem, że na pewno nie zadziała. Idź, posprzątaj natychmiast. Szkoda, nie? Ale no nie działa. Lepiej podzielcie to zadanie na kawałki. Najpierw uporządkujcie szafki, potem podłogę, na końcu pościel. Jeżeli potniecie sobie te rzeczy na kawałki, będzie Wam dużo łatwiej, a przede wszystkim to jest to, co ja wiecznie powtarzam, pomóżmy zorganizować im tą przestrzeń i zacznijmy z nimi sprzątać, wtedy jest dużo łatwiej, bo wiedzą, że już nie mogą się wycofać. Buziaki, mamanieidealnapl.